Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Już miało nie być filmów. Ty dole, stary. Ale coś czuję, że jeszcze włączę kamerę w drodze powrotnej. Jadę ich teraz zawieźć do centrum z powrotem. No nie ma dramatu, po prostu pada śnieg. Jesteśmy w Skandynawii. No ale w końcu jakiś film ze śniegiem. Może reszta filmów nie będzie miała śniegu, nic nie będzie widać i, i wiecie. Może coś ciekawego zobaczymy. Pytam, gdzie są te pozostałe autokary, co tu miały przyjechać. Dobry wieczór. Ha! No więc można powiedzieć, że Oslo to stało się taką Wenecją. Bo dzisiaj chyba już trzeci film z tego Oslo nagrywam. I już kamerę miałem schowaną, naszykowaną na jutrzejsze, e, między innymi Lillehammer. No ale zobaczcie, co się dzieje. A w ogóle śnieżyca pod hotelem tam na zadupiu taka, że już w ogóle szkoda gadać. Ustawię was sobie tutaj trochę tylko lepiej, żebyście coś tu więcej widzieli. Tak, uznajmy, że, że jest ok, chociaż pewnie nie jest, ale witam was serdecznie z zimowego w końcu, tym razem jednak, oczywiście, Oslo. Tylko dlatego włączyłem kamerę, tylko dlatego zabrałem kamerę, bo wali śniegiem i w samym centrum widzicie, tu jest trochę lepiej. Ja nie wiem, czy tutaj tak w Szwecji nie są czasami podgrzewane ulice. Nie w Szwecji, sorry, w Finlandii, to w Finlandii się z tym spotkałem. A, no ale widzicie, tam gdzie nie jest główna, może na tych głównych ulicach w centrum miasta sypie się solą. Nie wiem. Nie znam się na tym. Ja zawsze, zawsze mam gorącą nadzieję, że ktoś z mądrych komentujących zawsze się znajdzie specjalista od czegoś, na czym ja się nie znam. Patrzcie, Fong Deng Shui następny jedzie, tylko ten bez świateł. Strasznie popularna marka to jest, widzę. To jest takie jak u nas Lublin. Tanie, pełno tego i chyba może nawet elektryczne. Czy to jest elektryczne? To jest elektryczne, bo po tablicach widać, bo ma tablicę.
E zaczynające się. Jedziemy znowu nie tunelem, tylko przez miasto. Bo to wiecie, ciekawsze widoki, jak jest dziwna pogoda. Co to było? A, butelka pilota. Pilot butelkę zostawił. Więc e, jedziemy w takich bardziej zimowych warunkach, chociaż to jeszcze nie jest zima. Ja tak to nagrywam i tak sobie myślę, jak będzie za dużo filmów, to nie wiem, co zrobię, ale jak na przykład nie będzie zimy i okaże się, że to jest największa zima, jaką mamy, w co ani ja, ani wy nie wierzycie, to to wrzucę. A jak się okaże, że jest tyle ciekawych filmów, że potem będę musiał dziubać, tak jak dzisiaj cały dzień dziubię i obrabiam filmy z Bożego Narodzenia, z Salzburga, e, z Wenecji, z Rzymu. Potem będę siedział i obrabiał filmy z Oslo. Chociaż nie, no muszę ten film wrzucić, co był. Łapanka policyjna tu była i to taka tutaj sprytna, miejsce mają dobre. Zjeżdża się z ronda, wjeżdża się na odgrodzoną drogę, nie ma gdzie uciec, nie ma którędy uciec. Ale pojechał tym P K S-em. Widzieli wy go? Natomiast dzień mi dzisiaj zrobił, <laughs> zrobił mi dzień w sumie kierowca miejskiego autobusu z Oslo. Bo mi napisał w komentarzu pod filmem, a z bodajże linii sto pięćdziesiąt siedem. Hej, właśnie cię widziałem w Oslo, jak coś mam dzisiaj tam dwadzieścia jeden i trzydzieści. <laughs> No i chętnie bym wpadł, kolego, pogadać, jeżeli to oglądasz, bo jak jesteś z Oslo, to chociaż liczę, że te filmy będziesz oglądać. E, odpisałem na twój komentarz godzinę po tym, jak go umieściłeś, żebyś mi na maila się tam odezwał z jakimś kontaktem do siebie, to przyjdę na bajerę, może film jakiś nagram o komunikacji miejskiej w Oslo, ale niestety maila nie dostałem. A to dlatego, że YouTube nie wysyła powiadomień w ogóle, chyba jak ktoś na komentarz nawet odpisze, więc taki bezsens. No cóż. To nie jest ten YouTuber, co tak schudł, co wpierdzielał tyle i się strans-, transformarował? Jak on się nazywał?
No nieważne. Nie mister Beast na pewno. No mister Beast niestety mnie nie zaprosił do Beast Games. Trudno. Zresztą pewnie miałem w tym czasie akurat wyjazd. Liczyłem, że jak tędy pojedziemy, to tu będzie jak trochę z centrum wjedziemy więcej śniegu. Ale niestety widzę, że wcale więcej tego śniegu tutaj nie ma. Jest tyle co wszędzie mniej więcej. Chociaż nie mów hop przed zachodem słońca. Na czym ta koncepcja tu polega, że się przeplatają te buspasy z prawej na lewą? Czemu tak coś tu wymyślił? I czy ja mogę jeździć buspasem dalej, nie wiem. Tu się śnieg zepsuł. Kolega sobie te zakręty ścina, widzę. Dobra, już stoimy. Eee, dzisiaj jak rano rozmawiałem z małżonką szanowną moją, to tak narzekałem na to, że się zabić idzie na chodnikach, że ślisko i w ogóle i tylko kamyczkami posypane. Ale powiem wam, widziałem ludzi z takimi założonymi kolcami na normalnych butach. Nie, że takich butach do hikingu czy do czegoś. Normalnie mieli, mieli kolce założone.
Czyli da się, istnieje coś takiego do takich butów. Z ciekawości zacząłem szukać na Allegro, czy można kupić buty z kolcami. No, nie znalazłem butów z kolcami na Allegro, znalazłem kolce, ale do takich butów, mówię, hikingowych i tak dalej. A do takich cywilnych, a widziałem ludzi w takich butach dzisiaj, nie znalazłem. W Polsce jeszcze to się nie przyjęło. W Polsce nie ma takiej zimy. No i tu już mamy znaki na Helsfyr. To czerwone tu jest teraz dla kogo? Tu jest jedno czerwone. Tu jest drugie czerwone. Kto ma stać na tym czerwonym? To jakiś debilizm z tymi światłami w Norwegii. Dla kogo jest to czerwone? Dla kogo jest to czerwone? Do wjazdu na pas dla autobusów? Co? Dla kogo to jest? To jest jakiś kretynizm tutaj sygnalizacyjny. O, w końcu tramwaj widzę. Co to jest? To jest nie wiadomo co. Jakiś Alstom. Porsche jakieś. Metro jeździ... Co to kurna jest? Ale to brzydkie. C A F. O, ale to okropne. To brzydsze niż ja rano jak wstanę. O, może to kolega tym dwadzieścia jeden jedzie właśnie. Czy ja dobrze widziałem, że jak się zatrzyma autobus na przystanku, to mu się światła mijania z przodu gasną? Jak on stoi? Czy on hard, twardy reset robił, bo mu jak to w Solarisie coś tam nie działało? No tak, tu trochę więcej śniegu rzeczywiście. Wystarczy z centrum wyjechać trochę dalej niż kawałek. Jest większa zima. Muszę a, ogłady ze śniegiem nabrać. W zeszłym roku jak trafiałem zimę autokarem, to to było w Niemczech na autostradzie. Ale takiej typowej jazdy po śniegu w mieście ani mieszczuchem, ani w turystyce nie załapałem. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że są trudne warunki.
A, bo to jest poprawianie swoich umiejętności, to jest planowanie zupełnie inaczej wszystkiego, każdego zakrętu, każdego zatrzymania. Na przykład to powinienem inaczej zrobić, widząc już dalej, że on skręca, powinienem wcześniej zmniejszyć prędkość, żeby nie dopuścić do zatrzymania. Teraz jeszcze nie jest źle, ale jakby były to już bardzo złe warunki, to trzeba robić wszystko, żeby się nie zatrzymać, żeby mieć cały czas ten pęd. A no bo wiadomo, jak się zatrzymamy pod górę takim klockiem, to jest problem ruszyć. A opcja wycofania, zawrócenia gdzieś przy śliskości to jest też dramat. To wcale nie jest łatwiejsze. To się tak wydaje, ale to wcale nie jest łatwiej. A cofać nigdy nie jest łatwiej niż jeździć do przodu, chyba że jest się, nie wiem, czym, kim, cokolwiek. Chyba że jest się instruktorem zza monitora. O, tam wszystko jest najłatwiej. Więc e, tu jeszcze nie jest ślisko. Widzicie, ja tak mocniej zahamowałem. I już w biurze będę miał, nie? Już w biurze będę miał. E, bo, ponieważ to jest e, moja ostatnia, jedyna e, zimowa, e, zimowa w tym roku, nie w sezonie, w tym roku kalendarzowym wycieczka kontikowa, bo następna już nie jest kontikowa. E, no to na końcu, tak jak kiedyś tam wspominałem, mamy rozliczenie z sezonu. Jest zawsze rozliczenie z sezonu letniego, jest rozliczenie z sezonu zimowego. E, no i jak nas rozliczają z tego wszystkiego, to między innymi do rozliczenia zawsze, tam zawsze. Pamiętam w zeszłym roku mi tam na przykład na koniec lata powiedzieli, o, że tu miałeś hamulec wciśnięty tam siedemdziesiąt pięć procent, czyli tak głęboko go wcisnąłem, a czemu tak, a to to tak i tak dalej. A ja na przykład, tak jak teraz, ja tylko sprawdzałem, czy jest ślisko, panie kierowniku, szefie mój, no. Bo trzeba wiedzieć. Zobaczcie, tu jest z góry, ale nie jest wcale ślisko. Jest bardzo znośnie. Chociaż tu, zobaczcie, czym głębiej w ten Helsfyr wjeżdżamy, tą dzielnicę, to tu śniegu więcej. Liczę, że tym którymś dwadzieścia jeden jedzie mój kolega, którego ja nie znam. Nie, to pan ciemnoskóry. I zobaczcie, i się... Coś tu jest na rzeczy. Zatrzymał się. Światła się mocne zrobiły w środku. No, ciekawe rozwiązania to są. Muszę się bardziej przyjrzeć. To nie jest głupie, że się robi jaśniej w środku. Czy tu prawy pas to lawa? No ja też jadę tym lewym, ale tam w sumie nie spojrzałem. Tam był przystanek. Czy tu jest jeszcze buspas? Czemu wszyscy jedziemy tym lewym? No i jak będę po nich jechał... Chłop na rowerze chce zginąć. Jak będę po nich jechał wieczorem, To w ogóle ciekawe, jak to będzie świat wyglądać. Bo jest godzina osiemnasta dwa, dwudziesta pierwsza ich odbieram. To jeszcze może nie będzie koniec tego filmu. Może będzie jeszcze część druga pod tytułem Wykopuję się spod śniegu. No i gdzie są te autokary? Bo ich nie widać, które miały przyjechać też wieczorem do hotelu. Jak nam tam śniegiem jeszcze zapierdzieli, to będzie dramat. Hamowanko? Nie. Znaczy na pewno jest ślisko, ale dobra zimówka to jest dobra zimówka, to jest nowa zimówka. To są opony z tego roku, więc z tej zimy. To nie są trzyletnie opony. To są świeżutkie zimóweczki. Ludzie tu wyglądają, jakby do iglo chcieli zaraz wejść. Ale taka tu jest pogoda, chociaż jest jeden stopień. Wcale nie jest zimno. Są warunki zimowe bez minus dwudziestu. Mi to się zawsze wydaje, że to ło, minus pięćset, nie? Minus pięćset. I wtedy życie na ziemi zamarza w Skandynawii. Ale jak widzicie, nie. Jest ładnie, jest biało. Wygląda na ślisko, ale autobus twierdzi, że aż tak ślisko nie jest. Odczucia z jazdy nie są takie, że jest super ślisko. A też ja nie chcę za bardzo ufać tym oponom, wiecie, bo to potem łatwo, łatwo idzie. To jest zgubne, to jest zgubne. Lepiej, żeby to się nie przydało, ale robi się biało, jak widzicie. Robi się winter. Jeszcze ani razu nie widziałem lampki od kontroli trakcji. Czyli jeszcze nie jest tak źle. Znaczy, jak już będzie źle, to już będzie koniec. To już przechlapane mamy wtedy. Ale tak jak mówiłem w centrum, że nie wiem, czy ten film wrzucę. Zobacz, jaka będzie dalej pogoda. Ja go wrzucę. Dobra, nikt za nami nie jedzie. O. Słychać A B S-ik. Się robi szklanka. A, sorry. Przepraszam tych z tyłu. Tu skręcam. To już tu. No i właśnie w takich sytuacjach trzeba uważać, bo tył jest ciężki. Tu są też na przodzie zimówki. Ale ten tył potrafi wypchnąć autobus, więc autobus, mimo że mam koła skręcone, pojedzie prosto. No i druga rzecz, dodam gazu i wtedy tył ucieka. I to jest druga opcja e, podrywu zimowego, nie? Jak nam ten tył zacznie uciekać. Przecież jestem cienki bolek, ja tylko raz byłem autobusem na płycie poślizgowej, reszta to jest po prostu Kwestia doświadczenia. Chłopaki nie szli do centrum? No jedź tą Teslą, jedź tą Teslą, bo ja tu muszę skręcić z tych wertep strasznych. Autobusy jeszcze nie przyjechały. No tu jest zima pełną gębą. No i to też mówiłem na filmie, jak tu był lód, ale było sucho. Że jak nas ześlizgnie, to drugie koło ma przyczepność. Tu już teraz <laughs> ten faktor został wyczerpany. Tu już żadne koło w tej chwili e, nie ma łatwo. Jak nas na śliskim ciągnie, to nas ciągnie już lewą i prawą stroną. No ale spokojnie. Na razie jeszcze nie ma dramatu. To jeszcze nie jest typ pogody, że dłonie mi się pocą. Takie już sytuacje miałem. Tutaj jeszcze mówię, to jeszcze nie jest to. Jeszcze co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Jest spoko. Ale zapowiada się mniej spoko jutro, pojutrze, najbliższe parę dni. Jak wrócimy do Sztokholmu i potem będę ze Sztokholmu wracał na pusto. W ogóle czy wam mówiłem, jaki jest plan? Nie mówiłem, jaki jest plan. A to jeszcze powiem, jeszcze będzie okazja. A to wtedy będzie, będzie gorzej. Na razie tak wiecie, ten tu otoczak jakiś nam przeszkadza, coś, ale sobie dajemy radę, no. Słuchajcie, zróbmy taki ultimate test. Tu jest pod górkę, tył mi siadł, zatrzymałem się. Ale mam zimówki, no właśnie, na letnich to bym musiał cofnąć. Nie, no pięknie rusza. To Goodyeary, kurde, to nawet nie są jakieś, wiecie, byle co. To są porządne premium opony. Opona taka zimowa do autokaru to kosztuje, to nawet mi <laughs> w Kontiki powiedzieli, że kosmiczne pieniądze. Jak już w takiej firmie mówią, że kosmiczne pieniądze, to to musiało być drogie. Włączmy ten dzwonek, bo tu ludzi obudzimy w cment- tym, w hotelu. No i się cały czas tu przytulmy tak, jakbyśmy byli tu jednym z czterech. Z jak najbliżej tu tego śmietnika, znaku. Zobaczcie, nawet widać po śladach naszych, że to jest porządna kosteczka. To, to nie są pryncypały tutaj żadne. To jest premium, to jest... To nie jest dziadeks.
No tak wam powiem tutaj, nie? Się dzisiaj śmiałem z tej kurtki zimowej, to już kurtkę zimową wyjąłem. Już się głupie żarty skończyli teraz. Już nie ma pierdu, pierdu. O, dobra, to już nie będę nic nagrywać. Tylko aktualizacja dla tych, co się interesują. Koledzy przyjechali i się ładnie poparkowali. Śnieg stopniał i się znowu lodowisko zrobiło. Jak śnieg spadł, to było fajnie. A teraz jest do dupy. I oprócz Litwina przyjechał Sindbad. To jest ciekawe. Eee, I tak z ciekawości sobie zobaczmy. Nie. Litwin ma zimówki. Sindbad, no Sindbad nie, Sindbad nie ma zimówek. Litwin przygotowany na Skandynawię, a Sindbad z pełnymi spodniami. <laughs> No jest porządna zimóweczka u kolegi też. A tędy i tak nie przejdziemy. Także dziękuję, dobranoc. E, jutro jeszcze, no jeszcze coś w Oslo nagramy chyba, jak będziemy między parkiem miniatur jedną a drugą stroną jechać.